Cześć, ja jestem Zuzia, witam Was w dzisiejszym odcinku i dzisiaj tak trochę nietypowo witamy się na pulpicie moim, gdyż dzisiaj nie będzie MSP ani nic, w sumie nie będzie nawet gry, bo dzisiaj pokażę Wam, jak zgrywać mody do The Sims 4. Strona, której ściągam mody do The Sims 4, nazywa się The Sims 4 Downloads. No i tak możecie wpisać, ja wam dam linka w opisie, będzie link. No i ogólnie pokażę wam, to są różne takie mody, włosy, różne takie. Ja wam pokażę, jak te mody instalować, w sensie jak zrobić, żeby one były w tej grze. To ogólnie możecie do The Sims 1, The Sims 2, The Sims 3 i The Sims 4, ale akurat to jest The Sims 4, tutaj możecie sobie wybrać włosy, różne takie ogólnie z różne jakby, nie wiem, skóry, sukienki, buty, spodnie. A ja sobie wezmę z tej pierwszej strony, znaczy tutaj piszę, że ta strona jest szósta, ale powiedzmy, że to jest pierwsza. Wezmę na przykład to. To jest dla małych dzieci. To się musi załadować. Ok, już jestem. Oczywiście przy ładowaniu się musi włączyć milion reklam. I tutaj musimy kliknąć Download, jak już znajdziemy to. I tutaj tu pisze, że 33,50 dolarów, nie wiem. Ale to jest, tylko możecie sobie wykupić, żeby od razu wam się pobierało, ale to się nie opłaca, oczywiście znowu milion reklam. Bo to po prostu czekasz 10 sekund i już ci się ładuje. I to mi się tutaj zaraz weźmie na taki paseczek. Zaraz powinno się wziąć. O, wzięło się i to są właśnie, to jest mod po prostu. I teraz możecie sobie ściągać różne mody. Na przykład takie włosy sobie teraz ściągnę. Takie, bo chcę tylko jeszcze znaleźć coś takiego, żeby było, bo są dwa rodzaje. I chcę właśnie to znaleźć, ale nie wiem, które będzie jaki ten rodzaj, więc muszę trochę poszukać. <laughs> Więc wrócę do Was, jak już znajdę ten drugi rodzaj. Ok, już jestem i jeszcze pokażę Wam, bo domy się inaczej wrzuca, bo da się też domy z modów. I domy się wrzuca zupełnie inaczej, więc pokażę Wam też osobny dom. I sobie wybiorę ładne, głównie wszystkie są w sumie ładne, ale okej, ale na przykład to jest pewnie dodatek ten, którego ja nie mam, bo widzę już po stylu samym, albo to są wampiry, albo to jest Spotkajmy się, bo nie mam Spotkajmy się, mam wampira akurat. W ogóle możecie pisać w komentarzach, jakie wy macie dodatki do Simsów. Czy w ogóle macie Simsów, może macie Simsy trójka, bo ja mam Simsy czwórkę.
Dobra, może coś takiego, bo nie wiem nawet, co wybrać. I tak to pewnie, i tak to w Simsach wygląda trochę gorzej, bo to jest wiadomo jakieś tam filtrowane przez różne filtry i dlatego to wygląda ładnie. Tak jak w realu, w realnym życiu. Milion reklam przede wszystkim. Dobra, więc wrócę do Was, bo nazwę, jak robicie dom, to lepiej, żebyście nazwę sobie gdzieś zapamiętali albo gdzieś zapisali, bo no jak nie zapiszecie, no to po prostu musicie wiedzieć, jaka to jest nazwa, bo możecie źle wrzucić.
Czy o klasie nowej Skody Octavia.
Okej, już wróciłam, znalazłam dom. Ładny i teraz go pobiorę. Zapisałam sobie nazwę na kartce. I wrócę do Was już, jak pobiorę to, może jeszcze pobiorę kilka modów. No nie wiem, jeszcze zobaczę, czy pobiorę, czy nie, bo nie mogę za długo nagrywać. Okej, więc jednak nic nie ściągałam i teraz musicie wziąć albo pokaż wszystkie, albo wystarczy, że po prostu wejdziecie sobie w mój komputer, czekajcie, tutaj w mój komputer i wejdziecie sobie w pobrane, to tutaj też będziecie mieli te mody. Ja tutaj sobie wcześniej jeden pobrałam, bo wiedziałam, że go nie znajdę raczej, bo go szukałam i go nie znalazłam, więc pobrałam tutaj sobie już jeden mod, no i tutaj mam parę modów i te Black Zero, nie umiem tego czytać, to jest właśnie dom, ale najpierw wam pokażę, jak te normalne, te takie są te białe, to normalnie to wrzucacie po prostu, że przekładacie do innego folderu, zaraz wam to pokażę. A te z takim, te tak jakby książeczki, to musicie ściągnąć WinRara. Ja już go ściągnęłam. I potrzebujecie po prostu tego WinRara, żeby mieć te mody w Simsach, te takie z tymi książeczkami. Ok, więc najpierw pokażę wam, jak znaleźć ten folder. Jeżeli macie już Simsy i jak macie Simsy kupione, to musicie w moim komputerze kliknąć dokumenty, Electronic Arts i The Sims 4. I tutaj macie mods. No i tutaj macie, a ten mod macie zawsze. I tutaj musicie tutaj te mody po prostu przenieść do folderu mods. Po prostu tak przekładacie. No i macie tutaj już te mody w tym folderze. Ale co do tych modów, to zaraz wam powiem. Na początku ten. Jeżeli macie pobranego WinRara, klikacie na niego dwa razy.
I wam się tutaj coś włączy, ale ja mam... I tutaj macie te mody i musicie wziąć wypakuj do. I klikacie wypakuj do, ja akurat mam Zuzia, wy możecie mieć jakąś ogólnie swoją nazwę. Ale ja klikam to Zuzia. Klikam moje dokumenty, Electronic Arts i klikam The Sims 4. I tutaj klikam to mods. Jeżeli mam mod, bo to zależy, czy mam to, czy mam dom, czy mam mod. Jeżeli to jest mod, to tutaj go robię. Już możecie tutaj zamknąć i to możecie usunąć, bo to już wam nie jest do niczego potrzebne. Ale tutaj macie to, jeżeli chodzi o domy, bo ja właśnie sobie zapisałam nazwę na kartce. Musicie też na niego kliknąć dwa razy, jeżeli macie takie domki. I klikacie wypakuj do. I tutaj klikacie to samo, co klikaliście w tamtym, jak braliście mody, tylko tutaj zamiast mods klikacie ten folder tray. I do niego klikacie OK. I wtedy już praktycznie macie i już macie tamten domek w Simsach. To też możecie usunąć. I ogólnie to nie pokażę wam to w Simsach, bo bym musiała mieć inny program do nagrywania. Poza tym mój program może nagrywać tylko 10 minut, bo on nie jest kupiony, tylko ściągnięty. No i ze względu, że on może nagrywać tylko 10 minut, nie mogę włączyć Simsów. I on nie jest do Simsów, tak jakby, nie mogę nim nagrywać Simsów. I po prostu wchodzicie tam w Simsy i tam wchodzicie w opcje, ale to już w sumie możecie sobie zobaczyć u innego youtubera, bo ja nie mogę tam wejść, ale wchodzicie w opcje i tam macie opcję tak jakby przedostatnie, tam macie, ja wam dokładnie napiszę w opisie, co macie kliknąć, żeby uaktywnić te mody. I to samo musicie zrobić po aktualizacji, ponieważ po aktualizacjach albo po zainstalowaniu i odinstalowaniu Simsów, to wam się nie resetuje, tylko po prostu w sensie zależy, czy jeżeli macie te mody ciągle, to wystarczy, że właśnie wejdziecie tam w te opcje i zrobicie to, co ja wam napiszę w opisie. I to musicie zrobić, ale no to musicie już zobaczyć, co w opisie będzie pisało, więc mam nadzieję, że ten poradnik był dla was przydatny chociaż trochę. Subskrybujcie mój kanał, bo już mam 10 subskrypcji. To mogę usunąć. I Ogólnie możecie łapkować moje filmy. Tak, tu mam już 110 wyświetleń. I dzisiaj nie było filmiku z MSP, bo go zrobiłam, ale mi się nie udał, a już nie chciałam go nagrywać drugi raz. Bo już musiałam odrabiać lekcje i teraz właśnie nagrałam ten filmik z tych modów do Simsów. Więc subskrybujcie mój kanał, łapkujcie, komentujcie i do następnego filmu. Pa, pa!